Czy warto było czekać aż tyle czasu na nowy aparat hybrydowy ze stajni Sony pod matrycę A P S C? Mam tutaj na myśli A sześć tysięcy siedemset. Mały spoiler, ja osobiście myślę, że było warto czekać, a sześć tysięcy siedemset dowozi pod każdym względem. Szybki disclaimer, Sony Polska wypożyczyło mi na testy ten właśnie model A sześć siedemset na weekend. Sam sprzęt nie zostaje u mnie, a ten materiał to tylko i wyłącznie moje subiektywne odczucia po weekendzie zabawy właśnie z tym aparatem. Do samego obcowania z tym sprzętem podszedłem nieco inaczej. Skupiłem się na funkcjach fotograficznych, wybrałem się w miasto i zwyczajnie zachowywałem się jak taki turysta, który fotografuje wszystko. Byłem w centrum Warszawy, przeszedłem naprawdę sporo, zdjęć narobiłem praktycznie czterdzieści giga, może trochę więcej, więc było w czym wybierać. Sam zestaw, który zabrałem na miasto, wyglądał następująco. Body sześć siedemset, obiektyw dwadzieścia siedemdziesiąt f cztery, przeznaczony pod pełną klatkę, ale taki ekwiwalent przeliczając pod A P S C to było trzydzieści sto pięć, czyli bardzo fajny zasięg, jeśli chodzi o miasto. Do tego zabrałem strapa na rękę, którego przyczepiłem do trójkącika, za którymi osobiście za bardzo nie przepadam, ale wolałem się zabezpieczyć w mieście, żeby ktoś mi nie wytrącił sprzętu i żeby nie upadł. I dodatkowo zabrałem klips, który przypinałem do paska, a sam aparat lądował tam, gdy przemieszczałem się na przykład metrem. No, w metrze uznałem, że nie było co focić. I pierwszy wniosek, jaki mi się nasunął już w trakcie używania w mieście podczas tego spaceru, to fakt, że obiektyw, który waży poniżej pięciuset gram, łącząc go właśnie z tym body sześć siedemset, no sprawował się idealnie. Cały zestaw mi nie przeszkadzał, nie wadził, nie ciążył. Z wielką przyjemnością go wyciągałem i robiłem zdjęcia. A tych zdjęć w zasadzie zrobiłem naprawdę sporo, bo ponad czterdzieści giga, ponad piętnaście tysięcy kroków i chyba ponad trzy godziny łącznie spacerowałem. Jeśli chodzi o sam wizjer w tym sprzęcie, miałem tutaj taki zamysł w mieście, że jednak będę chciał używać go i sprawdzić, jak on po prostu w zwykłym użytkowaniu będzie działał, ale niestety było na tyle ciepło, że non-stop chodziłem właśnie z odpowiednią czapką. No i przyznam szczerze, że ten wizjer zdecydowanie mi w tym wypadku przeszkadzał, a nie chciałem zdejmować czapki, więc wszystkie zdjęcia, które zrobiłem, posiłkowałem się tylko i wyłącznie ekranem. Ale zamiary miałem takie bardzo pozytywne. Drugą sprawą, którą udało mi się zauważyć podczas już użytkowania tego sprzętu i focenia w mieście, to fakt, że autofokus nie zawiódł mnie chyba ani razu. Żadne z ujęć, które później zrobiłem review na komputerze, no nie było chybione. Wszystkie były ostre jak żyleta. A same zdjęcia robiłem nie tylko i wyłącznie pojedyncze, strzelałem również jedenaście klatek na sekundę, tak, bo byłem ciekaw, jak to się sprawuje. No i, i autentycznie ani razu później w domu nie zauważyłem, żeby ostrość była chybiona. Więc Sony tutaj bardzo dobrze zadeklarowało, że wszystkie jedenaście klatek, nie potrzeba szybszego burstu, bo wszystkie jedenaście są ostre. No i trzecia pozycja, która podczas użytkowania zdecydowanie wyszła na taki pierwszy plan, no to ergonomia body. Zacznę od samego gripa. W moim odczuciu on jest taki bliźniaczo podobny do A siedem cztery. No jeśli wziąłem ten aparat do ręki, miałem wrażenie, że biorę właśnie A siedem cztery, bardzo dobrze leży mi to w dłoni. No tutaj trzeba pamiętać, że ten grip jest tylko i wyłącznie trochę krótszy, ale wyżłobienie i to, jak aparat się trzyma prawą ręką, no jak dla mnie rewelacja. Bardzo dobrze mi się trzymało ten sprzęt, jeśli chodzi o grip. Następnie przechodząc właśnie do ergonomii takiej już użytkowej, tutaj mam na myśli typowo przełączniki i guziki, które znajdują się na tym body, to fajnie tutaj zaznaczyć, że przełącznik on-off, który znajduje się tutaj zaraz obok, e, spustu migawki, no jest umiejscowiony bardzo dobrze i stawia taki prawidłowy opór, że myślę, że nie zdarzy się w żadnym wypadku, aby ten przełącznik przypadkowo włączył się i wyłączył. Także tutaj spory plus. No to jak już jesteśmy tutaj właśnie z frontu, trzeba zaznaczyć, że ten model A sześć siedemset doczekał się jako jedyny z tej serii w końcu pokrętła z przodu. Także tak, ten model posiada trzy pokrętła, więc wszystkie funkcje podstawowe możemy sobie przypisać do właśnie pokręteł, co jest niezwykle przyjemne w użytkowaniu. I jako że tego dnia skupiłem się w mocnej mierze na robieniu zdjęć tym aparatem, no to nie ukrywam, że nie dało się zauważyć, że przełącznik trybów, mam tutaj na myśli fotografowanie, filmowanie i tryb S N Q, jest bardzo fajnie umieszczony. No, kciukiem bez problemu idzie się przełączyć pomiędzy trybami, szybko przeskakujemy właśnie z jednego na drugie, możemy szybko focić, możemy szybko zrobić jakieś ujęcie, no to jest umiejscowione praktycznie w punkt. Bardzo podoba mi się umiejscowienie właśnie tego pokrętła. A jak już wspomniałem o trybie S N Q, tutaj również mogę zaznaczyć, że ten aparat dostał funkcję bliźniaczą z Z V E jeden, czyli S N Q teraz posiada tryb poklatkowy. A jeśli nawiązuję właśnie do Z V E jeden, no to tam postawiłem minus w tamtym body, że menu jest w zasadzie schowane na równi z body, to mi przeszkadza w codziennym użytkowaniu. No to na całe szczęście w tym aparacie A sześć siedemset menu jest zdecydowanie poprawione. Mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie guzik, bo on teraz jest delikatnie wystający i idzie go wyczuć palcem, czy akurat trafiliśmy i będziemy go klikać, czy nie, nawet jak znajdziemy się przed aparatem. Ale żeby nie było tak kolorowo, jeden przycisk funkcyjny znajduje się w dosyć dziwnym miejscu, tak na uboczu gripa. W zasadzie nie wiem, jak z niego korzystać, jeśli aparat trzymam jedną ręką i chcę przerzucić się na wciśnięcie tego guzika, no to moje wrażenie jest takie, że owszem, da się wcisnąć ten guzik, ale jest taka niepewność w gripie i ciągle miałem wrażenie, że ten aparat zaraz mi wyleci z ręki. No i dodatkowo ten grip tak znajduje się płasko i jest tak na równi z całym tym gripem body, że w zasadzie nie da się go wyczuć tak tylko samym palcem, a przynajmniej ja nie potrafiłem. To, co ja osobiście chciałbym pochwalić, to fakt, że sześć siedemset odziedziczyło również funkcje dotykowe po Z V E jeden, czyli tutaj dostajemy przede wszystkim możliwość kontroli ustawień z poziomu ekranu za pomocą dotyku. Ja bardzo osobiście lubię właśnie takie rozwiązanie i zwyczajnie mi się to podoba, przyzwyczaiłem się bardzo do tego, więc przesiadka nawet na testy na sześć siedemset była bardzo łagodna. Dodatkowo idąc tym tokiem, aparat również dostał te nowe menu wysuwane z boku, ale niestety również nie da się na ten moment go personalizować. Aczkolwiek niweluje to potrzebę większej ilości guzików na samym body, bo jesteśmy w stanie dosyć łatwo i szybko zmienić ustawienia oraz włączyć niektóre funkcje, które są tam ustawione. Tak jak już wspomniałem, Sony sześć siedemset jest naprawdę bliźniaczym bratem, jeśli chodzi o filmowanie z F X trzydzieści. Ten aparat dzieli ten sam sensor, więc w zasadzie większość funkcji filmowych mamy toćka toćkę przeniesioną właśnie do tego sprzętu. No między innymi dostajemy cztery K dwadzieścia pięć klatek, cztery dwa dwa dziesięć bit, bitrate sto czterdzieści. Również dostajemy bez kropa pięćdziesiąt klatek w cztery K, również cztery dwa dwa dziesięć bit oraz super dodatek mamy w tym aparacie sto klatek na sekundę w cztery K, ale niestety on ma tutaj pewne swoje minusy, ponieważ dokłada jeszcze dodatkowego kropa, bodajże jeśli się nie mylę półtora raza, więc jesteśmy w okolicach albo wyprzedziliśmy mikro cztery trzecie. Jednocześnie tu jest taki pewien plus, bo odczyt cztery K jest jeden do jeden, ale niestety ten tryb cierpi jeszcze z dwóch powodów, ponieważ zakres tonalny jest zdecydowanie słabszy od pełnego odczytu i dodatkowo same szumy w cztery K sto klatek są zdecydowanie widoczniejsze. Więc potrzebujemy tutaj naprawdę dobrze doświetlić ten obrazek, żeby nie było problemu właśnie z szumami, jeśli ktoś bardzo przykłada uwagę do tego. No i ostatnią taką filmową informacją to jest fakt, że na przykład sto klatek potrzebuje minimum V sześćdziesiąt, żeby coś nagrać, a jeśli chodzi o pozostałe tryby, w podstawowym kodeku V trzydzieści ogarnie wszystko bez problemu. Przedostatnia pozycja, ale nie mniej ważna, no to przegrzewanie. I tak, ten aparat potrafi się przegrzać w niektórych trybach i po określonym czasie. Na przykład w cztery K dwadzieścia pięć klatek ja osobiście z tym egzemplarzem nie miałem żadnego problemu. Zapełniłem dwa razy kartę, rozładowałem dwa akumulatory i nie wystąpiło przegrzanie. Następnie odczekałem godzinę, tak żeby sprzęt się schłodził odpowiednio i uruchomiłem test cztery K pięćdziesiąt klatek. No to tu zdecydowanie po około trzydziestu czterech minutach nastąpił shutdown z przegrzania. To trzeba pamiętać. Prawdopodobnie pomoże tutaj dodatkowy wiatraczek, taki na przykład jak do Sony Z V jeden, żeby to schłodzić i ten czas będzie można wydłużyć. Następnie przeszedłem do stu klatek.
No i tutaj ciągiem osiągnąłem czas osiemnastu minut. I sporo pytań dostałem, jeśli chodzi o stabilizację, jak to się ma i jak to wygląda. No niestety w tym wypadku nie miałem odpowiedniego szerokiego obiektywu, żeby sprawdzić wszystko, ale z moich takich szybkich testów wynika, że nie ma jakiejś znaczącej różnicy między F X trzydzieści. Stabilizacja działa na bardzo podobnym poziomie. No i tutaj warto zaznaczyć, że ten model nie dostał tej stabilizacji lepszej, co znajdziemy w Z V E jeden, czyli dynamicznej, która kropuje jeszcze bardziej, ale stabilizuje jeszcze lepiej. Mamy tutaj dwa tryby, standardowa, tylko i wyłącznie ta w body oraz aktywna z dziesięcioprocentowym kropem. Działa to naprawdę bardzo fajnie, a uczucie, że tutaj ta stabilizacja może sobie gorzej radzić, jest spowodowane faktem, że ten sensor jednak delikatnie cierpi na efekt rolling shutter, który jest widoczny i będzie przeszkadzał w takich ujęciach, szczególnie z ręki, bo jeśli będziemy trząść obrazkiem, no to ten efekt będzie zdecydowanie bardziej wpływał na to, co widzimy. Będzie takie pływające i szarpiące, ale z mojego doświadczenia, które przyniosłem z F X trzydzieści, jeśli sparujemy te body właśnie z takim obiektywem jak jedenaście milimetrów pod A P S C, no to moim zdaniem bez problemu możemy nagrywać vloga i to nie będzie jakoś tak za specjalnie rzucające się w oczy. Będzie to takie dosyć naturalne. Vlog powinien mieć trochę takiej właśnie szczypty niedoskonałości w sobie.